Hej, z tej strony PierogiSTERS, znaczy Gamesters. No, więc ostatnio wynikła drama z Danielem Magicalem, gdzie oskarża nas, że nie zapłaciliśmy mu hotelu, ani nie opłaciliśmy mu jego pierogów. Ale sytuacja wygląda całkiem inaczej, niż on Daniel to przedstawia, gdzie potwierdzają to osoby trzecie, niekoniecznie należące do Gamesters. Dlatego chcieliśmy się dzisiaj wypowiedzieć na jego temat i tak, zapraszam na film.
No i tak sobie chodzimy, chodzimy i właśnie tam był Kotwicz, tam był też Radowity i tam organizator był. O, cześć Daniel, słuchaj, będę miał do ciebie interes, na aftera cię zapraszam, twoich znajomych również, zapłacę wam hotel, wszystko, wszystko, nie?
Ogólnie jedyne, co Daniel musiał zrobić, to dodać fanpage hotelu na swoją grupę i dostałby wtedy zniżkę. Nie cały hotel, tylko zniżkę, bo nie jest aż tak dobrym twórcą, żeby reklamować hotel za jedno udostępnienie za całą noc, tak? Za 4 osoby. A Daniel tego nie zrobił, do czego odniosę się w dalszej części materiału.
Dobra, pojechaliśmy do hotelu. Mówię, tam się podałem na imię tego organizatora. No i mówię, że ten pan, tam nie będę mówił imiona, mówił mi, że jak tam państwa zareklamuję na grupie, to będę miał nocleg u państwa za darmo, bo tutaj przyjechałem na aftera do znajomych, do youtuberów, nie? On mówi, nie, broń Boże, nie, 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 takiego czegoś to ja nie przyjmuję, musi pan zapłacić.
I tak jak wcześniej wspomniałem, Daniel miał dostać zniżkę, a nie zapłatę za cały hotel. I to Marcina pytał Daniel, czy może dostać taką zniżkę od hotelu, a nie na odwrót. To nie Marcin proponował Danielowi zniżkę, tylko na odwrót. Było pytanie, czy jest w stanie załatwić coś taniej albo za darmo, tak?
Czyli nas oszukał, że hotel będzie opłacony.
Zniżka to nie znaczy opłacony. Pamiętaj.
Potem powiedział, że składniki do kociołka załatwi, bo Kotwicz chciał ze mną nagrać kociołek w hotelu. To miał być właśnie ta niespodzianka. No i ten organizator kupił tam 4 piwa, jedno sam zaczął pić, pół litra wódki i szampan. I mówi, Daniel, jak wiesz coś, to od nas, tam expo coś tam i piąteczka. Mówię, dobra, zajebiście, mówię, kasy za hotel nie ma, kociołka nie ma.
Nie, słuchajcie. Część składników już była w hotelu, ale nie mieliśmy tego. Nie mieliśmy energetyków i nie mieliśmy soku, syropu malinowego. Więc chłopaki tam Radowity z Polakiem pojechali. I w momencie, kiedy oni przyjechali z tymi składnikami, Daniel już spał.
A nie chcieliśmy go budzić, więc po prostu kociołek zrobiliśmy sami, bez żadnego streama, bez żadnych nagrań.
Tak jak Kotwicz wspomniał, kociołek był, ale później, gdyż dziewczyna Daniela stwierdziła, że jest śpiąca i Daniel nam powiedział: chłopaki, ja idę z dziewczyną do pokoju, jak będzie kociołek, zawołajcie mnie. Siedział z nami od początku do końca, do momentu, gdy Tomek, opiekun Kotwicza, nie wyniósł go, Arsen, który się najebał tym kociołkiem i musiał zostać wyprowadzony. Kociołek był, a Marcin otworzył sobie piwo, bo chłopaki chcieli 3 piwa, a dostał czteropak, czyli 4 piwa. Stwierdził, że jeżeli chcieli 3, to on sobie to jedno wypije, bo wystawia ze swoich pieniędzy, tak?
I kolejna sprawa, ktoś zamówił, tam była Lure i mąż był, wszyscy siedzimy, nie? Radowity tam był, Kotwicz, tam jego znajomy ten, co mu pomaga. I ktoś kurwa zamówił 12 porcji pierogów. Tam nie wiem, kto tam krzyknął, już nie będę mówił, bo tam nie jestem pewny. Jedźcie, stawiam, nie?
Tylko Daniel, gdybyś wiedział, i Lure, jak i Kotwicz byli u nas na stoisku, więc zostali opłaceni przez nas i Marcin stawiał też im te pierogi. Ty nie byłeś w naszym teamie, bo nie wywiązałeś się z prostej umowy. Miałeś udostępnić fanpage na twojej grupie i tego nie zrobiłeś, tak?
Ja zjadłem jedną porcję i Łukasz zjadł drugą porcję, nie? Tam z Agą na pół, on tam z Arsenem na pół. No i poszedłem na górę, tam posiedzieliśmy. Schodzę na dół i mnie goni tam jakaś pani. Kto zapłaci za pierogi? Kto zapłaci za pierogi? Lure tam z mężem siedzą na dworzu, tak? Nie z Kotwiczem tam skitrani. Lure tam chyba dzwoniła do Radowitego, że ktoś, kto nie, kto ma zapłacić za pierogi. Nikt nic nie wiedział.
Marcin zapłacił za pierogi i tak jak miał zrobić to od początku, tylko Marcin zamawiał pierogi dla naszej ekipy, czyli ekipy Gamesters plus youtuberów, którzy występowali na naszej scenie, tak? To jest proste i oczywiste. I w momencie nawet, gdy Lurek chciała zapłacić, tak jak wcześniej wspomniałem, Marcin powiedział nie, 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 za nich też płacę, bo omyłkowo stwierdził, że to nie są nasi goście. Siedzieli na polu, po prostu ich nie widział. Ale zapłacił za nich, jak i zapłacił później za kilka porcji, nie wiemy kogo, ale zapłacił za kilka porcji, które nie były opłacone. Czyli zapłacił 2 razy tyle, niż zamawialiśmy.
Ja tam 18 zł zapłaciłem za swoją porcję. Kurwa, musiałem jeszcze na czwarte piętro iść.
Daniel, miałeś pokój numer chyba 305. Tam piętra są 3. Nie ma czwartego piętra, okej?
Śmialiśmy się normalnie z Arsenem, z Agnieszką, że pozerka, że Radowity też pisał, że go oszukali.
Dziwne, bo Radowity nam napisał, że go nie oszukali, wręcz przeciwnie, został załatwiony mu fotel, na który już jest w jego domu, więc tutaj macie screena, jeżeli nie wierzycie, proszę bardzo.
Kotwiczowi zniżki obiecali, nie?
Daniel, to tobie obiecano zniżki. Kotwicz, co miał dostać, dostał. Nie został oszukany, rozumiesz? Nie został.
Komuś tam obiecał konsolę, nam obiecał noclegi.
Nie obiecał nikomu konsoli. Nikomu. Nikomu. Ani jednej osobie, rozumiesz? A tobie obiecał zniżkę. Z, N, I, Ż, K, E. Nawet nie umiem literować, kurwa.
Rano wstaliśmy, od razu dzidę daliśmy, nie?
No.
Śmieszne jest to, że po prostu wyszedłeś z tego pomieszczenia, gdzie my siedzieliśmy, poszłeś, bo Agnieszka, czyli twoja dziewczyna, chciała iść spać i powiedziałeś nam jasno i wyraźnie. Jej się chce spać, bla, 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 jak będzie kociołek, przyjdźcie po mnie. Tylko Arsen siedział z nami do chyba trzeciej czy czwartej rano i Arsen pił z nami i się zapił, tak jak już wcześniej wspomniałem, a ty spałeś, więc nie chcieliśmy cię budzić. Dałeś rano dzidę, bo na drugi dzień miałeś jechać już do domu czy do Warszawy, nie wiem, gdziekolwiek i miałeś tam sobie coś zwiedzać. Nie mamy pojęcia, co chciałeś robić, ale dałeś dzidę tak, jak chciałeś. Nikt cię do tego nie zmuszał, prawda?
Czyli ani nam hotel nie opłacił, obiecali. Chodzi o to, że obiecali. Wiecie, powiedzieli, Daniel przyjedzie,
Okej, wpisujemy w Google frazę zniżka. Słownik języka polskiego. Obniżenie się czegoś pod względem liczby nasilenia. Obniżka, ulga. Rozumiesz, że to nie jest opłacenie, że nawet Marcin na tym nie traci, ani ty na tym nie tracisz, wręcz przeciwnie, zyskujesz, ale nadal musisz opłacić sobie ten hotel z własnych pieniędzy, które, jak wspominasz, dostałeś na wyjazd od swoich widzów przez donaty, tak? Mówienie komuś, że tak, załatwię ci, to wcale nie jest obietnica. Tak samo jak ty miałeś rzucić filmik, czy tam link do fanpage'a na grupę swoją, nie zrobiłeś tego, co nawet potwierdził nam twój brat Łukasz.
Daniel przyjedzie, aha, i miał być after na 50 osób.
After miał być na 300 osób, a było około, no mniej, poniżej 100 była, ale w sobotę, kto robi w piątek aftera przed najważniejszym turniejem na jego stoisku? No nikt. Nikt nie zrobi ci, bo nikt nie jest głupi, nikt się nie zapije przed takim turniejem, tak? Jasne, to jest wszystko jasne, że zrobiliśmy after w sobotę, który się odbył, a ty w piątek wieczorem już miało cię nie być. Czy w sobotę wieczorem?
Miał być stream kociołek, to w ogóle połowę składników nie było.
Część składników już była.
Mieliśmy wódkę, szampana, piwo, amarenę i nie było tylko energoli i soku malinowego. A wiesz, co to oznacza? Że było 6 składników, a jeżeli nie było połowy, to powinno nie być ich 3, a nie było ich 2. Rozumiesz? Były 4 składniki, a miało być 6. To, że stream kociołek się nie odbył, to nie jest wina nasza. To był pomysł Kotwicza, który rzucił go tobie, więc ty jesteś tak jakby powiedzmy współorganizatorem tego streama kociołek, który miał się odbyć na kanale Kotwicza. Tak? Brałeś w nim udział. Marcin ze swojej dobrej woli rzucił pieniądze na ten stream kociołek. I on naprawdę nawet powiedział tobie osobiście, że nie chce występować, bo nie chce być kojarzony z drunk streamami, jako Gamesters organizacja. Nie chce być kojarzony z złymi osobami, takimi jak ty.
Jakiś tam organizator, cały tam założyciel.
O Daniel, Magical, pogadałem prywatnie na afterze, mam tyle spraw do ciebie, wiecie.
Marcin powiedział, pogadamy prywatnie na afterze, tylko wiesz, after był w sobotę, a ciebie nie było, to A. A B, prywatnie to znaczy nie o biznesach, nie o sponsoringu, nie o pieniądzach, prywatnie. Po prostu rozmawiasz jak człowiek z człowiekiem. Czaisz bazę? Prywatnie.
Tak mi mówiono. I dużo tam osób chyba zostało szukanych.
Daniel, nikt nie został oszukany oprócz twoich, jak i naszych Gamesters widzów. Rozumiesz? Ani Radowity, ani Kotwicz, ani Lur, nikt nie został oszukany. A tu masz nawet screeny na to, że potwierdzają, nie, nie zostałem oszukany.
Arsen bardzo dobrze się zachował, był moim ochroniarzem. Pomagał mi. Na vlogu to zobaczycie.
Szkoda, że nie nagrałeś vloga, jak zaczął robić problemy nam w hotelu, gdzie się zatrzymaliśmy i ktoś obcy dla niego musiał go wyprowadzić stamtąd, żeby nie było burdy i niepotrzebnego syfu, tak zwanego dymu, jak to nazywasz.
Ktoś mówi, że jest opłacone, 12 porcji. Ani Lure nie chciała zapłacić, się nie przyznała, ani żaden inny youtuber. Ja tam powiedziałem, dobra, ja za swoją porcję zapłacę. Chodzi o to, żebyście pojechali gdzieś. Mówię, Kamil, dobra, słuchaj, chodź ze mną na hotel, opłacę ci hotel, opłacę ci kolację, wszystko, nie? Dobra, dobra. Pojechał. Ani bym mu nie opłacił hotelu, ani nie opłaciłbym mu nic.
Daniel, ale to ty nas zapytałeś o zniżkę. Zapytałeś nas o zniżkę. Nie, że Marcin cię zaprosił na hotel, tylko o zniżkę na ten hotel. I nikt ci kolacji nie obiecywał, rozumiesz? Nawet my, jako Gamesters, nie mieliśmy zapewnionej kolacji przez Marcina, to czemu ty byś ją miał mieć? Kotwicz nie miał zapewnionej kolacji, Lure też nie miała zapewnionej kolacji, dopiero zdecydowaliśmy wieczorem, że taką kolację zamówimy. I Marcin zamawiał zamówienia od naszej ekipy. Naszej, to nie znaczy ciebie, bo przyjechałeś z nami do hotelu.
Kotwicz fajnie tutaj tym spinnerem tam kręcił, wiecie.
Tak, Kotwicz kręcił tym spinnerem, ale zapewne widziałeś to na naszym fanpage'u, fanpage'u Gamesters. Dzięki, że nas oglądasz, Daniel. Super, że nas wspierasz. Dzięki wielkie.
Bo tak to wiecie, pojechalibyśmy do tego hotelu, 200 zł, jeśli byśmy pozwiedzali Warszawę, może by jakiś fajny... No był cel, 1000 zł na wjazd, tak. Dlatego mówię, że na zero wyszliśmy, bo cel cały został wydany w Warszawie. Na transport, na jedzenie, na hotel. Wróciliśmy cali zdrowi i tyle.
Ech, Daniel, ty wrzucałeś zdjęcia, jak zwiedzałeś Warszawę, bo byłeś przy Pałacu Prezydenckim, jak robiłeś tam świecę, więc zwiedzałeś ją.
Nie wiem jak długo, ale ją zwiedzałeś. Poza tym, jeżeli twoi widzowie zbierają na ciebie na jakiś cel, a celem był wyjazd na Expo i nie wiem czy na Expo, ale był celem wyjazd. I ty dostałeś te pieniądze i miałeś je wydać na ten wyjazd, to czemu chciałeś jeszcze teraz, mówiąc, przycebulić na hotelu, który miałeś zapłacony przez tak naprawdę swoich widzów? Rozumiesz, o co chodzi? Że to, że Marcin chciał ci ogarnąć zniżkę, to była jego dobra wolna wola. Ale to, że ty chciałeś jeszcze przycebulić na tym darmowym hotelu i teraz to mówisz, chociaż nikt ci tego nie oferował, no to jest trochę nie fair, nie sądzisz? Względem twoich widzów, którzy zapłacili ci na cały wyjazd, na hotel, na jedzenie, na przejazd, na wszystko. Na wszystko.
On prezentuje tam organizację z Call of Duty jakąś bogatą, najlepszą w Polsce czy coś i takie robienie w chuja za byle co, bo to tak naprawdę jest byle co, to jest brak szacunku do mnie, brak szacunku też do mojego kanału czy widzów i
Daniel, ty wiesz, co to jest zniesławienie, prawda? I w tym momencie to robisz. I robisz to okropnie. I wiesz, w jakim bardzo złym świetle chcesz nas przedstawić. Tylko dlatego, że nie dostałeś czegoś w zamian za to, co miałeś zrobić, czyli udostępnić fanpage hotelu. Nie nasz, hotelu, żeby dostać zniżkę. A tego nie zrobiłeś.
ja już pierogów nie jem, ja już pierogów nie jem. Tam dałem pani 20 zł, 2 zł na piwku, to ona powiedziała dziękuję, nie? Tam chyba on wszystkich tam oszukiwał, ja nie wiem. Nie zjadłem pierogów, ci powiem, kurwa.
Ile tych pierogów dostałeś?
Znaczy nie chodzi o to, one były okej, ale kurwa w chuja polecieli wszyscy.
Ja się straszyłem, bo tu powiedziałeś 12 sztuk. 12.
To była GG Arena, oni mnie wychujali, kurwa, oszuści. Obiecują hotele, imprezy, jak gówno robią, trzeba samemu płacić.
Na pierogi wyjebali.
Ty wychujałeś nas i hotel, a nie my wychujaliśmy ciebie. Pamiętaj. I wychujasz teraz swoich widzów, kłamiąc im w oczy, przedstawiając nas w złym świetle. Tak się nie robi, Daniel. Tak się nie robi. Powiedz mi, Daniel, tak. Kto z twoim wizerunkiem, jaki prezentujesz, zaoferowałby ci od kopa darmowy hotel tylko dlatego, że przyszłeś do nas? Dlaczego? Daniel, powiedz mi, kto z twoim wizerunkiem i imidżem, jakim prezentujesz, zaoferowałby ci tylko darmowy hotel? Daniel, powiedz mi, z twoim imidżem i wizerunkiem, jaki prezentujesz, kto zaoferowałby ci darmowy hotel, jedzenie, imprezę, tylko dlatego, że przyszedłeś do nas? Powiedz mi, kto? Marcin zaoferował ci zniżkę, tak jak powtarzałem 300 wcześniej razy. Zniżkę, zniżkę, zniżkę. Czyli zniżenie ceny, a nie cały hotel. A impreza była w sobotę, ale ty w sobotę już pojechałeś do domu. Rozumiesz? Do domu. Chyba. Na pewno. Na pewno.
Pozdrowienia od Gamesters GG Arena i restauracji Royal. GG Arena to ci co pierogi. <laughs> I hotel.
Ruskie! Już są pierogi.
Pierogi przyjechały! O kurwa! Dziękujemy za pierogi, kozaki, nie? Aż się kurwa zdziwiłem. Dosłownie od GG Arena, ty. Opłacone teraz.
Ja rozumiem na wcześniejszym nagraniu, jak mówisz, że nie zjadłbyś pierogów. Ale powtarzasz dokładnie to samo na nagraniu w momencie, gdy 5 minut później przyjeżdżają ci te pierogi. To ja nie wiem, gdzie twoja hipokryzja, gdzie jest ta granica. Opowiedz nam o tym i te pierogi nie było od nas i dziękujemy Zero z Wykopu, który wysłał ci te pierogi. Ale nadal w ogóle też śmieszne. Nie zjem pierogów, okropne, nie tknę pierogów. Dostaję darmowe pierogi. Jakie dobre! Dobre pierogi! Dobre! Za darmo!
Nie chodzi o to, że to była organizacja GG coś tam, no nie pamiętam, coś z Call of Duty. I chodzi o nich, że oni w chuja polecieli. Wiesz, bo ja myślałem, że może naprawdę będę miał jakiegoś tego, nie? Aftera, pójdę, Agnieszka pozna tych youtuberów, spędzimy fajnie imprezę w gronie takim właśnie tam bliższym mojemu zawodowi, tam powiedzmy tymczasowym, czy mam nadzieję, że stałym. Agnieszka, wiecie, no to nie lubi, mówię, pójdź na after, może jej się spodoba, a tam idziemy, kurwa, na dole w jadalni 6 osób, Radwity, Lure i tam ja i w ogóle, ktoś jeszcze. Leci, kurwa, jakiś Chopin, ja tam, kurwa, śpię już chciałem streama zrobić w hotelu, chciałem zrobić drunk streama, bo mieliśmy 0,7 dwa razy, nie, czyli 1,5 litra. Chciałem, kurwa, zrobić streama, powiedzieć wszystko, kurwa, fikołku napierdać i dymy zrobić. Oni tak siedzieli w komórkach, kurwa.
Recepcjonistka z hotelu wywaliła nas z zewnątrz do środka, tylko dlatego, że byliśmy za głośno, co oznacza tylko jedno, nie było zamuły. Poza tym, miałeś robić streama z kotwiczem, z kociołka, ale twoja dziewczyna poszła spać i ty dlatego go nie zrobiłeś. Po prostu rozumiesz tą akcję. To nie jest tak, że ty nie chciałeś, bo była zamuła. Bo ty mogłeś sobie to zrobić równie dobrze w hotelu. Po prostu poszedłeś spać i koniec. Zamknięta bramka. Koniec. Idę spać. Na razie, elo, siema. Game pierogi. Sters, kurwa.